Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Patrycja Books of Youth i witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Patrzcie, jaka jest dzisiaj superancka pogoda. W sensie wiem, że Wy jeszcze tego nie widzicie, ale po prostu jest tak ciepło i jest takie super słońce, że nic tylko korzystać, moi drodzy. I jeśli chodzi o dzisiejszy film, to właściwie stwierdziłam, że połączę tutaj takie dwa formaty, dlatego że no będzie tutaj taki dosłownie mini, mini vlogasek, bo zaczęłam nagrywać klipy w poniedziałek, a właściwie dzisiaj już jest środa, więc no jakby dużo tutaj z tego mojego tygodnia nie zobaczycie, ale ja też teraz praktycznie codziennie robię to samo, więc też tutaj no nie będę Was tym, wiecie, zanudzać. Oprócz tego zrobimy sobie tutaj taki talk a propos znowu popularnych książek z TikToka. Ja ostatni raz tą serię nagrywałam właśnie też około rok temu i stwierdziłam, że dużo się pozmieniało też ogólnie od tego czasu i jednak wiecie, ten rynek książkowy na tyle się cały czas zmienia, że co chwilę trendują jakieś inne książki, więc dlatego chciałam tutaj znowu zrobić takie moje tradycyjne ocenianie tych książek, no właściwie kilku tytułów, które tam wybrałam i na który temat mogę w ogóle cokolwiek powiedzieć, więc to będziecie mogli zobaczyć w dzisiejszym filmie. Oczywiście obserwujcie Instagrama, żeby być ze wszystkim na bieżąco i życzę Wam miłego oglądania i mam nadzieję, że też macie teraz taki super humor jak ja w tym momencie, bo jest serio... Patrzcie, patrzcie, bo jeszcze tutaj to słońce jeszcze na mnie nie świeci. O, o! Widzicie? Widzicie ten light? Ja i niezawodny termofor, muszę to ściągnąć z twarzy, żeby iść w ogóle po bułki. Ej, ja teraz po prostu wyglądam... Ale poleciał mi ten S P F. Ja po prostu teraz wyglądam jak jakaś Pilates Queen tutaj w tej bluzie, ale wiecie co wam powiem? Że otworzyłam przed chwilą okno, bo jest już ciepło, jest szesnaście stopni i ja wychodzę teraz tylko do sklepu po bułki, dlatego się jeszcze nie maluję ani nic, tylko nałożymy sobie S P F, już wcześniej zrobiłam skincare. Um, Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, powiem wam tak. Usłyszałam ten cytat wczoraj w Chirurgach, w Grey's Anatomy. Mam teraz postanowienie i je wprowadzam właśnie od dzisiaj, czyli od poniedziałku, od czternastego kwietnia, że będę wstawać maksymalnie o siódmej trzydzieści. Dlaczego? Dlatego, że ja no, odzwyczaiłam się od takiej rutyny, takiego fest porannego wstawania. Dla mnie teraz siódma trzydzieści to jest naprawdę wcześnie. No i słuchajcie, za miesiąc jest matura. Piszę tą chemię o dziewiątej i chodzi o to, żeby mózg się już trochę przestawił i żeby faktycznie o dziewiątej był w stanie już tak trzeźwo myśleć, dosłownie dziewiąta jest teraz, a ja się jeszcze czuję taka troszeczkę, wiecie, krz, krz. No to jakby pójście zaspane na maturę to jest najgorsze, co możecie zrobić. I patrzcie jeszcze w ogóle, nie widzieliście jeszcze tutaj mojej nowej butelki. Ona jest w ogóle z Sinsaya, jest za dwadzieścia pięć złotych, czy, czy jakoś tak. I można ją też zamówić przez stronę internetową, jakbyście jej nie znaleźli w salonie, bo pewnie nie wszędzie są, ale ma tutaj te godziny na wodę i uważam, że naprawdę jest mega dobra, bo jest szklana i ma po prostu tutaj takie silikonowe etui i tyle. I Co prawda na przykład na tańce jak ją brałam, to była dla mnie do torby trochę za ciężka, bo ona jednak ma siedemset pięćdziesiąt, ale słuchajcie, no wypije się trzy takie butelki w ciągu dnia. Ja teraz minimum trzy takie butelki wypijam. Tak czy siak już tutaj po mojej przeprowadzce do Krakowa yy, dużo piłam, ale ta butelka to jeszcze teraz spotęgowała, więc jestem jej mega wdzięczna. This is my outfit. Te spodnie już tutaj widzieliście jakieś milion razy ostatnio, więc nawet ich już tutaj kolejny raz nie pokazuję. Widzicie, y, ja wiem, że może te bułki nie wyglądają jakoś mega estetycznie, bo pokroiłam tego ogórka tak ciosami, ale pomińmy to. Mam hummus, mam dobrą szynkę, mam ser, mam mozzarellkę, ogórki i pomidorki. To jest taki luksus śniadanie po prostu. Skończyłam właśnie, yy, o widzicie, nawet Forest mi się teraz skończył. Skończyłam wszystkie zadanka teraz jeszcze z nerwowego układu, dlatego że mam zamiar jutro skończyć człowieka, bo zaraz sobie jeszcze tutaj na kursie odpalę od Oli filmik teraz z hormonalnego albo z rozrodczego, nie wiem, zobaczymy, co jest krótsze. I w ogóle wczoraj jeszcze też na ten nerwowy mi tyle zeszło, bo tutaj jeszcze są narządy zmysłów i patrzcie, ile ogólnie tutaj było do tych pytań, ale przerobiłam je sobie wszystkie. O, trzy strony, no zazwyczaj są tak maks dwie do jednego układu tutaj były, więc wiecie, yy, co ja tutaj jeszcze mam? Pytania zrobiłam, ja kocham po prostu zaznaczać postęp na tym kursie, naprawdę to jest takie motywujące. Zrobię jeszcze teraz quiz sobie, odpalamy, one zawsze też są fajne i yy, przejrzyste, więc ogólnie ja jestem zakochana w tej stronie od Oli, przez to, że ona jest taka estetyczna, przejrzysta i po prostu ona jest intuicyjna. Ja kocham takie strony do kursów, bo jak coś jest nieraz tak nawalone, jak yy, no, że wiecie, że po prostu nie da się w tym odnaleźć, tego jest za dużo, to to jest straszne, a tutaj to jest wszystko takie, wiecie, przejrzyste. Wiecie co, moim największym dylematem aktualnie jest rozkmina, czy wychodzić w tym kucyku z domu, czy już w rozpuszczonych włosach, bo nie chcę, żeby mi jakoś wiatr rozwiał, bo, to, bo potem będę miała brzydkie na y, zdjęcie, jak będziemy robić i, i no. Nie wiem, ewentualnie wleci klamra, ale I don't know. No i boję się, że będzie mi gorąco w tych spodniach. Chciałam spódniczkę, ale słuchajcie, ja tutaj mam same zimowe ubrania jeszcze w Krakowie. I nagle jak się robi ciepło, to ja nawet nie mam krótkich, czarnych, przylegających spodenek, żeby sobie je założyć pod spódniczkę, a nie założę samej, wiecie, jeansowej, tej takiej szerokiej yy, spódniczki bez spodenek pod spodem, tym bardziej jak mam okres, no jakby bez przesady. Więc no, nie róbmy sobie tego. Dobrze, w końcu się jakoś prezentuję. Powiem wam, że umrę w tych spodniach. Na pewno, na pewno. Ja jeszcze nie wyszłam z mieszkania, a mi już jest tak gorąco, ale w ogóle smash ten outfit uważam. W sensie podoba mi się po prostu. Ja slejuję tutaj dzisiaj. Przybyłam, moi drodzy, nad Wisłę i tutaj będziemy teraz siedzieć z tymi niuniami i czytać.
Yes.
Smash. Ostatni smok. Co tam jest wschodu?
Ostatni smok wschodu to jest romantasy, które niby jest spicy, ale jeszcze nic tutaj spicy nie było. I powiem wam, że tutaj mamy też wątek romantyczny właśnie, typu Grumpy i Sunshine, i to jest z perspektywy mężczyzny, bohatera. I on jest Sunshine, a ona jest Grumpy i to jest tak fajne połączenie i w ogóle on jest tak cudowny.
Smash. To na odwrót niż zazwyczaj.
Serio, jest po prostu przeuroczy i bardzo fajnie to się czyta i jest dużo faktycznie akcji i fabuły, a nie, że tylko wątek romantyczny, więc ogólnie jestem na stronie sto trzydziestej ósmej i polecam na ten moment.
Cudownie. A Ola biedna, co tam masz? A, myślałam, że pokażesz. A, to zaskoczyłaś teraz.
Nie, ja pokażę coś ciekawszego. Mam rzeczy na studia, ale tym się nie przejmuję, nie przyjmujemy tej energii.
Nie.
Mam Wschód Słońca w dniu dożynek, czyli najnowszą część Igrzysk Śmierci, w sensie prequel, wiadomo. Jestem na stronie trzysta dziesiątej, zostało mi dziewięćdziesiąt stron do końca.
Pięknie.
Więc jest to, myślę, tutaj najwięcej emocji się skumuluje w tej części.
Najwięcej emocji. A płakałaś na razie?
Nie, ale ja w ogóle nie płaczę na książkach.
O! O!
Ale właśnie mówiłam Kini, że ja nie, chyba jestem team, w sensie team. Wydaje mi się, że mnie ballada osobiście Ptaków i Węży bardziej hitnęła niż, niż ta.
Mhm.
Mimo że to jest bardzo smutna, ale jakoś, nie wiem, Villain Original Story.
Mhm. Zobaczymy, jak skończysz. I don't know.
Zobaczymy, no.
I don't know. I jeszcze masz do nauki.
A ty skończyłaś już, czy nie? Czy ty nie czytałaś?
Ja? Nie, nie czytałam.
Aha, okej.
Więc no ja tutaj nie zrobię topu z wami, ale ja to będę nadrabiać wszystko. Ja to przez wakacje przeczytam.
Ale całe igrzyska, czy...
Tak.
Okej.
No, ja mam takie postanowienie. I masz jeszcze do nauki?
Czekamy, widzowie, przypilnujcie jej w komentarzach, jakby co to piszcie, że ma czytać.
Nie, no przypilnują sobie. Let's go! Wracam właśnie z foteczek, tylko idę przy ruchliwej ulicy, powiem wam. Taki crazy ten dzień. Taki crazy po prostu. Że ja nie wiem po prostu, w ilu ja już dzisiaj lokacjach byłam. Nie wiem, dlaczego wylądowałam na kampusie U J-u, który jest na drugiej stronie Krakowa. Bo chciałyśmy tam jechać zjeść, ale w końcu nie zjadłyśmy. Dobrze, moi drodzy, przygotujcie sobie coś do picia. Ja mam tutaj <laughs> cały czas swoją butelkę. Jestem dzisiaj strasznie zabiegana, ale chciałam już tutaj z wami oficjalnie rozpocząć ten talk o książkowych y, hitach z TikToka, bo słuchajcie, próbowałam sobie znaleźć tutaj do tego filmu jakieś tytuły nowe, o których jeszcze w tej serii nie rozmawiałam. Jak coś się powtórzy, to I'm sorry, bo mogą te książki już się powtórzyć, szczerze mówiąc, bo nie robiłam dokładnego researchu i nie sprawdzałam na przykład, o czym mówiłam trzy dwa lata temu. E, chociaż no jest to mało prawdopodobne, ale no tak, ogólnie to ja tak czy siak w dużej części Takich mega popularnych książek na TikToku, yy, które jakby królują w innej części TikToka, właściwie to BookToka, niż na tej, na której ja jestem. Yy, nie czytam i tutaj już wyjaśniam, o co chodzi. No chodzi głównie o książki Niezwykłego. Ja totalnie w tym środowisku aż tak no, nie siedzę, żeby znać te tytuły. Nie czytałam, słuchajcie, ja ani razu, nie I'm sorry, bo jest Klon. Jedyne książki, które ja przeczytałam z wydawnictwa Niezwykłego, to jest Klon. I tutaj akurat właśnie chciałam rozpocząć od tej serii e, ten talk, bo słuchajcie, mi jeszcze zostało z tej serii Identical i e, you... Nie pamiętam, jak się czwarty tom nazywa, wiem, jak wygląda, ale nie pamiętam totalnie tytułu. I zostały mi te dwa tomy, więc naprawdę mega bym chciała tych studentów skończyć, bo ja pamiętam, że jak ja ich słuchałam przed klasą matura- maturalną, to mnie to mega, mega bujało i powiem wam, że jak widziałam teraz Childish, bo to jest jakby sequel już tej całej serii e, studentów, jak widziałam teraz, że to wyszło i widziałam fragmenty, Hania na przykład stawiała na Instagrama, to mam wrażenie, że to jest mega podobny vibe. Znowu bym się pośmiała, tak? I mam wrażenie, że to są właśnie głównie takie dobre książki do pośmiania się. Mam wrażenie, nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, ale ja myślę, że to nie jest tylko moja opinia, że kiedyś na TikToku bardziej się wyróżniały takie mega popularne książki, że po prostu jak się coś stawiło z tą książką, to to się praktycznie zawsze wybijało i po prostu wszyscy je wtedy czytali i to były takie TikTokowe dzieci. I kiedyś dlatego dużo łatwiej mi było otworzyć tą serię, bo po prostu od razu miałam w głowie do masę tytułów. I ja jeszcze tutaj mówię nawet o tych czasach, jak wiecie, jak była pieśń o Achillesie, Okrutny Książę, gdzie śpiewają raki, to po prostu to były takie sztandarowe pozycje, że wszyscy to wtedy na potęgę czytali. I ja teraz, jak mam wymienić właśnie jakąś taką książkę z tego roku, która tak poszła, jak wtedy tamte, nawet powiem wam jeszcze, jak na przykład Gdyby był ze mną wychodziło, to to na TikToku mega było rozhulane akurat, ale właśnie od czasu tego, potem jeszcze, nie wiem, no może jeszcze trochę wtedy przez pracę w Moondrive tak bardziej na to zwracałam uwagę, jak jeszcze potem było Dunbridge, to Dunbridge też potem hugiem poszło, ale mam wrażenie, że te kolejne części już trochę mniej, a z takich innych wydawnictw, kurczę, tak jakoś właśnie, nie wiem, nie mam pojęcia, Julka jeszcze, dotyk Julii, Julii. E, w sensie dotknij mnie. No to tak, to mam wrażenie, że ogólnie Tahereh Mafi dobrze, że się aż tak bardzo wybiła na TikToku, bo moim zdaniem ona na to zasługuje i to też fajnie, ale tak czy siak jedna książka mi, która tutaj jeszcze przyszła do głowy i w sumie od której możemy jeszcze zacząć od razu, to jest to, słuchajcie, Dom Sióstr Marnotrawnych, bo ta książka miała premierę, ja mam, to jest mój patronat generalnie. Wtedy mam wrażenie, że po premierze ten Dom Sióstr Marnotrawnych nie poszedł jakoś dobrze i wtedy tak wszyscy się na niego nie rzucili. A teraz minęło już półtora roku od premiery i gdzieś co chwilę widzę na TikToku, jak ktoś to czyta i ktoś recenzuje albo wstawia na Instagrama, że czyta, więc mega mnie to cieszy, tym bardziej, że no jednak już teraz nie do końca jest taka pora roku na siostry, bo to jest taka, wiecie, to jest horror młodzieżowy, słuchajcie, nawet już taki nie młodzieżowy, tylko taki, wiecie, szesnaście plus, bo naprawdę tam się dzieją dość straszne rzeczy, ale klimat po prostu to ta książka ma niepowtarzalny i dlatego ja po prostu Dom Sióstr Marnotrawnych uwielbiam. Cieszę się, że ona z czasem zdobyła tą popularność, ale to tak czy siak nie jest jeszcze taka sztandarowa TikTokowa książka, mam wrażenie. Ale jeśli nie czytaliście i chcielibyście coś takiego z tym klimatem, takiego trochę scary, To serio, to musicie po to sięgnąć. Kolejna nieśmiertelna seria, która już trochę ma, bo pierwszy tom tej serii czytałam, słuchajcie, na początku pierwszej klasy liceum. Naprawdę już tyle czasu od tego minęło, ale no ja do dzisiaj pamiętam, jak czytałam Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Jak miałam zdalne w pierwszej klasie liceum i siedziałam na balkonie już na słoneczku i to było wtedy takie, wiecie, jeszcze wiosenne właśnie słoneczko, tak jak teraz. I no po czterech latach wróciłam do tej serii. Nie mam pojęcia, dlaczego nie zrobiłam tego wcześniej, ale w końcu przeczytałam Grzeczna dziewczynka, Zepsuta krew. Że większość z Was zna yy, tą serię też głównie przez to, że wychodził serial i fajnie, że trochę serial tak podbił popularność tej serii, mam wrażenie, i więcej osób ją odkryło, bo jeśli właśnie interesują Was takie kryminalne, thrillerowe tematy, ale też jeszcze styl jesteście młodzi i nie chcecie czytać takich, wiecie, thrillerów osiemnaście plus, bo to jest thriller, kryminał, kryminał młodzieżowy, to po prostu to się nada idealnie. No i słuchajcie, Pip, I love her. Naprawdę to jest tak super bohaterka moim zdaniem i na przestrzeni tej serii my już tak bardzo widzimy jej przemianę. To cała historia zaczęła się od tego, słuchajcie, że ona na koniec szkoły musiała zrobić projekt. I ona na ten projekt wybrała sobie jakby badanie, sprawdzanie sprawy pewnej dziewczyny, Andy Bell, która zginęła, została zamordowana pięć lat temu i sprawa przez policję już była zamknięta. Ona była zamknięta, bo policja znalazła winnego, ale Pip wraz z badaniem tej sprawy zaczęła odkrywać coraz więcej, wiecie, właśnie takich jakichś tutaj ciekawostek a propos tego sekretów, o których policja niekoniecznie wiedziała i zaczęła po prostu tam bardzo doszukiwać. I po prostu ta książka w papierze, musicie ją sobie kupić w papierze, bo ona jest prześwietnie wydana, przez to, że tam nieraz są z przesłuchań, różne takie zapisy i tak dalej, dużo takich, wiecie, kreatywnych rzeczy, że to nie jest po prostu zwykła książka pisana prozą, tylko tam jest bardzo dużo tych takich dodatków i ja po prostu to w tej serii naprawdę uwielbiam. Drugi tom, co prawda teraz słuchałam głównie właśnie w audio, ale brakowało mi tego feeling, tego uczucia, tego co miałam wtedy podczas czytania w papierze, ale mam drugi tom po angielsku w domu, więc też go sobie planuję zaadnotować i powiem Wam, że naprawdę nie wyobrażam sobie tej serii nie oceniać na pięć gwiazdek, więc jak widać tutaj na początku same mocne polecajki i od razu, jak jeszcze zaczęłam mówić, że w tym roku nie było takiej premiery, która poszła z hukiem na TikToku, to zapomniałam o jednej książce, bo zapomniałam, słuchajcie, o Onyx Storm, bo przecież była premiera trzeciego tomu Smoków. I teraz uwaga, ja się tutaj też mogę wypowiadać dopiero za Fourth Wing, bo do Onyx jeszcze nie dotarłam. Jeśli szukacie takich książek romantazy, Smoki Wam tutaj mogą mega siąść, bo tutaj ogólnie zdania są podzielone, bo faktycznie ten motyw, wątek romantyczny w Smokach jest dość mocno moim zdaniem no jednak rozwinięty i tam dużo w tym zakresie się dzieje i dużo osób mówi, że gdyby było, że gdyby tego nie było, to ta seria by zyskała. Ja jednak jestem fanką tego, co tam się dzieje i nie wiem, czy w sumie gdyby nie ten wątek Romantyczny, to czy w sensie gdyby go nie było, to nie wiem, czy smoki by zyskały taką popularność ogólnie. Fourth Wing. Tak się ostatnio nad tym zastanawiałam. Mam też teraz takie malutkie sneak peeki, nie znam chyba głównego plot twistu, chociaż wydaje mi się, że mogę już znać przez spoilery główny plot twist tutaj do Onyx, ale też tam się po prostu tyle w tych książkach dzieje, że nawet jeśli myślicie, że widzieliście jakiś spoiler na TikToku i że teraz macie popsute, nie wiem, zakończenie tej książki, to tak czy siak ją warto przeczytać, bo ona ma po prostu jeszcze milion innych plot twistów po drodze, zanim dojdziecie do tego, który poznaliście przez przypadek na TikToku. Ostatnio jeszcze cały czas na TikToku wyświetlają takie TikToki typu, że albo same feeling, different age i jest porównanie, jak wytresować smoka i tych smoków. I ja też jak byłam mała, no po prostu uwielbiałam, jak wytresować smoka. To była pierwsza część naszego toku, teraz malutki tutaj jeszcze przerywnik z vloga, bo ja lecę na tańce i po prostu nie mam czasu wam tutaj teraz dograć końca tego, ale nieważne. E, I na końcu filmu możecie zobaczyć drugą część gadania, żeby nie było tak wszystko naraz. Boże, to jest taki luksus, jak można iść od razu na tańce, wiecie, w stroju na tańce. Nie mam żadnego czarnego topa, więc no niestety dzisiaj mi zostaje biały, troszeczkę mi się to nie podoba. I nie wiem, czy się nie spóźnię na te tańce, ale this is my outfit. Mamy godzinę, słuchajcie, dwudziestą pierwszą. Wróciłam właśnie z tańców, bo po drodze jeszcze skoczyłam do Żabki i e, oczywiście, no oczywiście, że musiałam tutaj, wiecie, kupić sobie oszy i tu na biurku stoi drugie, bo chciałam takie, wiecie, zimne z lodówki. Kupiłam jeszcze sok w Biedrze i sałatkę na teraz, dlatego że ja dzisiaj praktycznie nie zjadłam porządnego obiadu, a nigdy po tańcach, ja nie potrafię nigdy po tańcach zjeść takiego, wiecie, czegoś ciężkiego, jakiegoś mięsa czy coś, no jakby w życiu bym tego nie zjadła, więc właśnie jedyne, co ja teraz przyswoję, to jest sałatka, a muszę coś zjeść. Więc dlatego padło na sałatkę. Jeszcze jej nie testowałam, więc zrobimy sobie tutaj test tej sałatki z Żabki. W ogóle ja chyba z Żabki tylko tą Cezar jadłam, a te inne nie. Tak to z Biedry. I ogólnie byłam w Biedrze, słuchajcie. Wykupili mi wszystkie sałatki w Biedrze. Wszystkie co do jednej. Ja tam idę i tam nic. Więc yy, no póki jeszcze teraz, wiecie, jestem taka na chodzie, to znaczy na chodzie, to co tutaj pokazuję, ym, to co? No to właśnie dlatego yy, yy, będę robić biologię. Tak. Pytanka. Powiem Wam, że tych pytań tutaj, bo dzisiaj zaczęłam tą genetykę. I uwaga, ich jest sto sześćdziesiąt trzy. Zazwyczaj do jednego tematu, właściwie no może nie do działu, tylko właśnie jak był jeden układ człowieka, to tam nie wiem, może maksymalnie było jakieś pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pytań, a tutaj jest sto sześćdziesiąt trzy z całej genetyki molekularnej, więc sobie patrząc na to, że to jest tak wszystko, wszystko, no to jakby okej, tego nie ma nie wiadomo ile, ale troszeczkę ta ilość przeraża, więc po prostu chcę jak, do tego jak najszybciej usiąść i em, potem jeszcze do arkusza z chemii i wiem, że no nie zrobię już dzisiaj zadań ze zbioru niestety. Z chemii raczej, ale no nie wiem, dobra, nie zapeszajmy, postaramy się. I will try, tak? Zrobię wszystko, co w mojej mocy, jest dwudziesta pierwsza, więc jeszcze przynajmniej takie dwie godzinki, ja zawsze do tej dwudziestej trzeciej jestem jeszcze na tyle, wiecie, na chodzie tutaj, żeby coś tutaj zdziałać, więc let's go, lecimy, let's go.
Kontynuujemy sobie, moi drodzy, tutaj nasz TikTokowy talk. Generalnie patrzcie, która jest godzina. That's fucking crazy actually. Poświęcam się tutaj dość mocno, jak widać, na ten kanał, żeby już, żebyście już jutro mogli zobaczyć ten film, bo no od tygodnia nic nie wleciało nawet. Więc, yy, więc tak, więc dlatego teraz siedzę, skończyłam te pytanka z biologii, yy, które chciałam sobie zrobić na dzisiaj cztery strony dokładnie, więc to nie jest też byle co ogólnie. I, I co? No i możemy lecieć tutaj z naszym tokiem. I teraz Wam powiem tak, a propos jeszcze tych polskich autorek, tak sobie troszkę myślałam, że jakie w sumie byście podali, nie licząc w sumie tych, yy, nie mówimy tutaj teraz, bo ogólnie z wydawnictwa Niezwykłego jest strasznie dużo moim zdaniem tych popularnych polskich autorek i do nich są zawsze giga kolejki na targach, ale chciałam wyróżnić jakieś takie inne, które dla mnie moim zdaniem zasługują na ten hype i są wyjątkowe. I tutaj przede wszystkim, tak jak już mówiłam, Marta Bijan, myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie i tutaj akurat ja jestem zawsze największym po prostu top jeden fan książek Marty Bijan. Ja je zawsze czytam na bieżąco i naprawdę, naprawdę wszystkie z nich moim zdaniem są warte przeczytania. No czytałam już cztery, słuchajcie, i to w miarę w takiej chronologicznej kolejności zawsze jak wychodziły, bo ja je zawsze czytałam po premierze, nie licząc Melodii Mgieł dziennych czy nocnych, ja to zawsze mylę, I'm sorry Marta, ale ja to po prostu mylę zawsze z tą piosenką, która też jest. Cały czas po prostu czekam na nowe książki od Marty, ale tutaj powiem Wam, że tak czy siak, cztery książki przeczytane, ale muchomory na zawsze będą w moim sercu, przez to one mi się tak teraz kojarzą. Wiecie, jakby ja mam mało takich książek, szczerze mówiąc, w sensie, no mało, zależy z której strony się na to patrzy, ale no nie ma dużo takich tytułów, które wiecie, tak wami po prostu wstrząsają w trakcie czytania, że wy na przykład pamiętacie cały dzień, cały dzień, jak wyglądał wasz cały dzień, podczas którego czytaliście tą książkę, co wtedy robiliście godzina po godzinie. A ja tak mam właśnie z muchomorami i pamiętam, że to było, słuchajcie, no teraz w maju będą dwa lata, odkąd ja przeczytałam Muchomory, więc no ja raczej przeważnie mam sklerozę, a nie taką dobrą <laughs> pamięć, więc to już tutaj o czymś świadczy. I no nie licząc Marty, myślę, że jedną z takich autorek jest także Edyta Prusinowska. I słuchajcie, ja też miałam w sobie okazję poznać Edytę. Żywo Edyta jest super, ona jest mega taką przyjazną, taką z jednej strony porządną babką, taką wiecie, taką serio taką. <laughs> Ale z drugiej strony jest mega słodka i taka po prostu przyjazna. I ja od Edyty zaczynałam czytać Krew, która nas dzieli. Tak, Krew, która nas dzieli. Ja przeczytałam większość tej książki, bo pamiętam, że też wtedy jeszcze ją potrzebowałam tam jakoś do kontentu na Drive, czy coś w tym stylu. I szczerze żałuję, że jej sobie nie skończyłam. Chciałabym skończyć i w ogóle przeczytać już też drugi tom, bo wiem, że on jest. I też myślę, że jednak te książki Edyty jakoś tam na TikToku w miarę śmigały. No kiedyś opowiem o tobie gwiazdom.
To przecież to było top of the top kiedyś, taki, to był taki mega banger kiedyś TikTokowy, więc cieszę się, że jednak dalej te książki się utrzymują i jednak jeśli chodzi o krew, to słuchajcie, tutaj te wampiry, z jednej strony to jest fajne, że to są takie wampiry, ale wiecie, nie takie jakieś tutaj, o jak zmierzch, że jak dla dorosłych, czy nie wiadomo co, tylko tam faktycznie ten główny bohater jest takim cool wampirem, poza tym on jest wampirem, który boi się krwi. Oprócz tego, no główna bohaterka wampirzycą nie jest, ale tam jest dzięki temu dużo takich anatomicznych, biologicznych tematów. Więc dla biolchemów, słuchajcie, ja wiem, że ja tutaj mam dużo biolchemów, ale naprawdę, no i tutaj od razu Wam mówię, że czytajcie Krew, która nas dzieli, bo moim zdaniem jest serio pod tym względem świetna. Po prostu tam jest tyle takich nawiązań różnych i ja na przykład serio lubię takie nawiązania. A trzecią autorką, o której jeszcze tutaj zbytnio nie mam zdania, nie wykształciłam go sobie, ale niedługo to się zmieni, jest Agata Gładysz. I słuchajcie, no Agata Gładysz też jednak jest już tak związana z TikTokiem przez to, że ona już od tylu lat no działała, nawet tam chyba jeszcze, nie wiem, na musicali mi się wydaje, nie jestem pewna, ale jakoś ona mi się cały czas kojarzy jeszcze z tym takim starym pokoleniem, co właśnie było za jeszcze musicali i tak dalej, jak nagrywało, typu, nie wiem, Jeleniewska, jakaś tam Pysia i tak dalej i, i no. E, no i wiadomo, że teraz Agata pisze książki i ja właśnie od niej Aurory nie czytałam, a ta Aurorka cały czas też się utrzymuje dość wysoko na takich listach w Empiku na przykład, więc teraz jak, jak wyszły Tam, gdzie kwitną niezapominajki i ja przeczytałam te motywy, to po prostu stwierdziłam, że no ja to muszę przeczytać, bo nie dość, że książka bardzo dobra na wiosnę moim zdaniem i tutaj wszystko brzmi bardzo zachęcająco, bo mamy tutaj i Grumpy and Sunshine, i Small Town motyw, i sąsiedzi, i Enemies to Lovers, romcom i jeszcze motyw Rockman and książkara, więc po prostu mam wrażenie, że Agata przez to, że jest taka Gen Z, to ona po prostu pisze, w sensie wiecie, Gen Z, nasze pokolenie, to ona te pisze, te młodzieżówki swoje takie bardzo na czasie, że po prostu podczas nich się można dobrze bawić. Takie mam tutaj przeczucie. Tutaj to tak trochę, wiecie, gdybam, ale po prostu chciałam o tym wspomnieć dodatkowo w tym filmie, e, bo no jednak jest to premiera i myślę, że ona jednak też trochę na tym TikToku teraz będzie hulać. Oprócz tego, jak już jesteśmy w temacie premier, moi drodzy, no to wiecie, co będzie niedługo wychodziło. Będzie wychodził drugi tom Lepiej niż w filmach. I ja się tak niesamowicie cieszę, w sensie ja się cieszę, ale ja jak widziałam na przykład reakcję Anki na to, Ani przez książki, jak ona na to reagowała, jak czytała ten drugi tom, to ja jestem przerażona, bo to chyba nie jest tajemnicą, w sensie jeśli, jeśli teraz komukolwiek to zaspoileruję, to przepraszam, ale myślę, że to wynika z opisu tam nawet, że nie, dobra, nie mogę tego powiedzieć. Nie, bo jeśli nie czytaliście jeszcze Lepiej niż w filmach, to to będzie spoiler trochę, więc w sumie dobra. Więc nie, nie powiem wam tego, ale no generalnie ta książka, patrząc na opis, się nie zapowiada jakoś, wiecie, tak mega super przyjaźnie, jak Lepiej niż w filmach, że wszystko o super, e, wszyscy się kochamy i tak dalej i, Są same komedie romantyczne i jakby that's it. Tutaj naprawdę to będzie jeden wielki płacz. I właśnie mega mnie to ciekawi, jak ta książka będzie napisana, jak ja do niej podejdę i w ogóle jak mnie to hitnie, też patrząc na moje doświadczenia. Naprawdę, ja się tak tej książki nie mogę doczekać i mnie matury nie złamią, to mnie drugi tom lepiej niż w filmach złamie. Po prostu ja już to widzę, naprawdę wspomnijcie moje słowa. Przeczuwam. Patrząc na to, jak jestem przywiązana do tych bohaterów i jak mile ich wspominam, właśnie jeśli chodzi o lepiej niż w filmach, jeśli tutaj jakimś cudem się jeszcze ktoś uchował, kto nie czytał tych lepiej niż w filmach, to naprawdę nie wiem, na co wy jeszcze czekacie, tym bardziej, że teraz będzie premiera drugiego tomu i to jest jednak taka młodzieżówka, że wiecie, że nie tak jak tutaj właśnie jakieś książki Bijan czy jakieś tam smoki, że wszystko szesnaście, siedemnaście, osiemnaście plus, tylko jednak na luzie, moi drodzy, czternaście plus, to jest young adult, więc możecie sobie czytać, chillować i tak dalej. Jest przesłodka moim zdaniem przez to, że ma masę nawiązań do komedii romantycznych, bo główna bohaterka jest ich fanką i tam jest taki fajny plot twist, bo jest troszeczkę enemies to lovers, jest trochę fake datingu, więc są po prostu same, moim zdaniem, najlepsze, ulubione, ukochane przez nas motywy. Kocham ten case, że Wes pomaga tam Liz zdobyć tego jej chłopa, w sensie jej chłopaka, no w sensie tego chłopaka, którego ona tam sobie wy- wypatrzyła, on się chyba Michael nazywał, nie wiem, nie jestem teraz pewna na sto procent, ale yy, no on jej pomaga. On jej pomaga. Tak się zawsze, moi drodzy, najlepsze historie zaczynają, jak ktoś komuś pomaga. Lara Jean and Peter Kavinsky, jakby to było to samo. Jezu, czemu już, czemu do wszystkich chłopców, których kocham, już nie jest popularna? Ja jeszcze jakby help, I'm still at the restaurant. Naprawdę, ja cały czas jeszcze jestem na tym etapie. <laughs> Jakby w mojej głowie ja cały czas jeszcze jestem, dobra, bo już tutaj, ej, tak fest się cofam, ja już jestem trochę dalej jednak, ale wiecie, to, to trochę tutaj pół żartem, pół serio, bierzcie. E, ale w mojej głowie ja cały czas jeszcze jestem przed liceum i po prostu wierzę w to, że jak pójdę do liceum, to przyjdzie Peter Kavinsky. Jakby Lara Jean przeżyła to, co przeżyła w swoim liceum, to co ja, to Lara Jean by zapadła w śpiączkę, to by jej nawet listy, nawet siostry nie pomogły nic. Ona by zapadła w śpiączkę. Dobrze, możemy lecieć do ostatnich książek, o których tutaj chciałam opowiedzieć szybciutko i będą to książki z serii Twisted, dlatego że no za mało tutaj ostatnio mówiłam twist, o Twisted na tym kanale, nie no, żartuję oczywiście. Tak sobie teraz na spokojnie to przemyślałam, już tak troszeczkę po czasie, to to są dobre romanse, ale wiecie, to nie są na tyle właśnie takie moje, moje romanse, top książki, które bym wciskała i faktycznie jedyne co to te gry Twisted mnie tak mega bujały i teraz trochę do tej nienawiści też mam takie, że o, on był lekarzem i jednak przez to takie znowu nawiązania medyczne, mam tutaj jakieś taką w głowie wyższą ocenę tych książek automatycznie, w sensie, że wiecie, wyżej jakoś oceniam przez to. No ten pierwszy tom, jak sobie go przypominam, to tam naprawdę jakoś nic mnie tak nie porywało, jak teraz już na to patrzę z perspektywy czasu, więc ja bardziej mam takie do nich podejście sentymentalne. I tu właśnie, jeśli chodzi o tą serię Twisted, mam wrażenie, że to jest trochę tak jak z tymi wszystkimi książkami z Niezwykłego. Więc jak komuś się po prostu te książki dobrze kojarzą, I dobrze się bawią w trakcie czytania, to potem jakoś się do nich nabiera sentymentu, przez to, że jest jednak wokół tych książek taki mega hype i tak dalej, i to się potem kojarzy Wam na przykład jeszcze z danym okresem w Waszym życiu i potem po prostu yy, te książki się jakoś, no nie wiem, trochę zawyżają się tą ocenę w głowie. Ja mam cały czas taką, takie wrażenie tutaj and that's okay oczywiście, nie mówię, że to jest nic złego, tylko no taką tutaj jakąś zależność zauważyłam. Nie wiem, czy to ma w ogóle sens, to co ja teraz mówię. Brzuch mnie rozbolał, szczerze. Czas czwarty tom serii Twisted czeka u mnie na przeczytanie i cały czas jednak ten drugi jest top i on już raczej tak zostanie. Na ten moment, moi drodzy, no co, tak jak jeszcze, tak jak już tutaj mówiłam w tym filmie, mam nadzieję, że teraz korzystacie z super pogody i też życzę Wam, jeżeli obchodzicie święta wielkanocne, życzę Wam smacznego jajka, wesołych świąt, właśnie jak będziecie jeść jajko czy cokolwiek, szukali zajączka. Dowiedziałam się dzisiaj, czekajcie, jeszcze to, wiecie, czego ja się dzisiaj dowiedziałam? Że może tutaj ktoś z Krakowa obali ten mit i może jednak jest inaczej, ale ja się dowiedziałam, że tutaj w Krakowie się praktycznie nie szuka zajączka, że to nie jest takie, że się nie idzie na ogródek, już na pole, na pole, przepraszam, nie idzie się na pole i nie szuka się ani jajek, ani cukierków, ani prezentów, więc jak macie tutaj jakiś statement na ten temat, to możecie się nim chętnie podzielić. E, I teraz już tak serio <laughs> kończę. Więc do następnego filmu, kochani, zbijajcie się tam jajkami czy co, pa pa. <laughs>